Szczęść Boże Państwu, bracia i siostry. Każdy z nas wywodzi się z rodziny. Bóg przez rodziców dał nam życie. To tutaj ziemskie i to przyszłe w niebie w pełni wieczne. Mamy tak żyć, aby budować nasze życie na tym, cośmy wynieśli z naszych rodzinnych domów, z naszych rodzin. Rodzina jako podstawowa komórka społeczeństwa jest dzisiaj niszczona, jest dzisiaj uważana jako przeżytek. Dzisiaj chciałbym poświęcić to rozważanie na temat rodziny. Podstawą społeczeństwa jest rodzina. Wszystko dzisiaj dąży do tego w nowej ideologii gender, aby rodzinę zniszczyć. Wydaje się duże pieniądze na to, aby tą podstawową komórkę z naszego społeczeństwa, każdego społeczeństwa usunąć. Wyśmiewa się, opluwa się zwyczaje rodzinne. Robi się wszystko, aby przez rozluźnienie moralne, przez krytykę odsunąć rodziców od siebie, od dzieci, dzieci od rodziców. A przecież rodzina to źródło życia. Przez rodziców otrzymaliśmy życie. Oni nas wychowali. Rodzina to szkoła życia. Jeżeli życie w rodzinie zgodne z naturą, to wtedy wyrastamy na dojrzałych, mądrych ludzi. Wszelkie rodziny jednopłciowe świadczą o całkowitym upadku naszego, naszej kultury, naszej cywilizacji. Jesteśmy ofiarami dzisiaj autodestrukcji rodziny. Każdy z nas pochodzi z rodziny, która dała nam życie, która nauczyła nas życia, która przygotowała nas do samodzielności. Tam w rodzinie dojrzewaliśmy cieleśnie i psychicznie. Więź krwi za to przecież jest najsilniejszą więzią. Człowiek wychowany bez rodziny, to kaleka życiowy, to nieudacznik. Bez rodzin nie ma społeczeństwa. Najbardziej ścisły związek z otoczeniem, z ludźmi, ze światem otrzymaliśmy przez rodzinę. Ra- rodzina dała nam kreatywność i twórczość, spontaniczność i fantazję. Jest w Stuttgarcie, w moim mieście, gdzie od wielu lat mieszkam, dzielnica singli, czyli ludzi dostatnie żyjących, samotne panie, samotni panowie, pięknymi samochodami, mieszkający w apartamentach. Są i ludzie biedniejsi, ale cechą tej części miasta jest smutek, powierzchowność, marazm. Nie ma tam życia rodziny. Dzieci dają sens życia, są przedłużeniem życia rodziców, są rozp- rozpromieniają oblicze staruszków. Co dzisiaj w Niemczech robi się taki eksperyment, że obok domu starców buduje się żłobki, przedszkola, aby staruszkowie, a jest ich na zachodzie, szczególnie w Niemczech, coraz więcej, mogli przynajmniej z okien popatrzeć na bawiące się dzieci, na matki z wózkami, na dzieci, które się bawią. Tam, gdzie rodzą się dzieci, tam jest przyszłość, tam jest nadzieja. Tam, gdzie nie ma dzieci, tam jest umieranie. Rodzina to stały związek, potwierdzony w Urzędzie Stanu Cywilnego, a dla nas wierzących, chrześcijan, przez ślub kościelny. Dzieci muszą mieć ojca i matkę, aby wyjść na ludzi. Ojciec mądry i silny, i mama ta dobra, kochająca, piękna. Nowa ideologia gender godzi w małżeństwo poprzez ośmieszanie samej instytucji małżeństwa jako anachroniczne. Dalej nowa instytucja zmusza rodziców do tego, aby rodzice oddawali dzieci pod seksualną indoktrynację, tak zwane uświadomienie seksualne, które zaczyna się już u nas w Niemczech od przedszkoli. Niszczenie autorytetu rodziców. Wiara w Boga, posłuszeństwo rodzicom bywa wyśmiane.
Odebranie rodzicom prawa do ukarania dziecka. Wczoraj byłem w rodzinie, która, której wzięto dwoje dzieci. Płacząc, dzieci nie chciały odejść od rodziców tylko za to, że na ulicy ojciec uderzył jedno z dzieci w twarz. Nie pomogło to, że był dziecko coś zawiniło, ale to uderzenie w twarz powodowało, że rodzice za karę parę lat nie mogą dzieci, mogą się tylko z nimi spotykać. Zbyt rygorystyczne to jest. Można inaczej z takim rodzicem porozmawiać. To, co za mojego dzieciństwa było w Niemczech, w Polsce nie, ale w Niemczech praktykowane, że na moich oczach czterdzieści lat temu ojciec dziecku dawał w twarz i dziecko <laughs> spokojnie głowę skłaniało. Dzisiaj ten sam uczynek powoduje, że odbiera się dzieci rodzicom. Posługiwanie się donosicielstwem dzieci. Proszę mi wierzyć, to co w komunizmie przeżyłem. Który z was, co tam w domu się mówi przeciwko Stalinowi? Co się tam w domu mówi przeciwko Związkowi Radzieckiemu? No powiedz mi tam. Taki wychowawca dostał premię, jeżeli wyciągnął od dziecka. Odbieranie dzieci, rodzicom możliwości samodzielnego wychowania dzieci. I tak, propaguje się małżeństwo jednopłciowe, które jest faworyzowane, na, na przykład w adopcji dzieci. Jeżeli czeka rodzina normalna i rodzina jedno, tak zwane małżeństwo jednopłciowe na dziecko, to dostaje najpierw rodzina jedno, małżeństwo jednopłciowe dziecko na wychowanie. Ta zdrowa rodzina nie otrzyma tak szybko, chyba że się nie znajdzie żaden, żadna rodzina, małżeństwo jednopłciowe. Płodność jest dzisiaj przekleństwem, poczęte dziecko tragedią. Czy mamy szansę przeżycia, jak nie potrafimy zmienić sposobu myślenia, nie przeobrazimy naszej kultury śmierci w kulturę życia, radości, nie widzimy Boga, nie kochamy tego Boga? Nie. Nie mamy żadnych szans. Łódź naszej cywilizacji i my razem z nią płyniemy ku zatraceniu, ku śmierci.
Nie uratuje nas supernowoczesna technologia. Nie uratuje nas najnowsza medycyna. Wszechobecny gender. Utoniemy w przepastnej otchłani nicości i chaosu. W dodatku będziemy jednym dużym domu wariat, domu wariatów. Co należy czynić, aby uratować siebie, uratować świat? Tak, świat, naszą cywilizację, naszą kulturę, polskość. To przede wszystkim jednoczyć się. Ludzie tak samo myślący powinni się zjednoczyć, ze sobą rozmawiać, dodawać sobie wzajemnie sił. Dalej, wkorzenić się w Kościół Święty. Bez Kościoła, bez sakramentów świętych nie przeżyjemy. Pokochać Chrystusa, dzielić się Słowem Bożym, dawać dobry przykład swoim życiem, radością, optymizmem, służyć drugiemu człowiekowi tak ciężko, nie obrażać się za byle co. Niech nie będzie nam obojętna tragedia bliźniego. Traktujmy każdego człowieka jako swojego brata, swoją siostrę. Bądźmy mocni w wierze. Niech nie zachwieje się stabilność naszej wiary. Dzielmy się naszą wiarą z otoczeniem. Niech nas charakteryzuje wewnętrzny spokój, opanowanie, pewność działania, które wynika z głębokiej wiary. Świat zmienia się szybko, ale to, co naturalne, związane z Bogiem, pozostaje. Miną te dziwactwa, ateizm, niszczenia. Musimy przejść przez czas próby, czas, kiedy będziemy oczyszczani ze swoich słabości, swoich grzechów, ale przeżyje mała garstka łodzi Jezusa Chrystusa w Kościele. Nie wiemy, jaka czeka nas przyszłość. Musimy czynić wszystko, aby jak najwięcej ludzi wszystkich pokoleń, wszystkich kultur przeżyła i stanowiła nowy świat. Świat połączony z Bogiem, świat miłości. Dziękuję.